Siemanko, z tej strony Marcinie. Nagrywamy kolejną powtórkę w ramach konkursu forumowego Duel of Champions. Oczywiście forum Ubisoftu. Z lewej strony mamy Zielandera, z prawej strony Matisika. Obaj grają na seriach. Powiem szczerze, byłem zmuszony wziąć kolejny mecz Zielandera z tego względu, że po prostu po tym update'cie niestety nie wszystkie powtórki działają. Mam wielki problem z nagrywaniem waszych powtórek. Najczęściej crashe są na początku i to jest jeszcze akceptowalne, ale kiedy crashe zaczynają się na przykład od 5 czy 10 minuty, to jest jakiś dramat, bo ja nagram prawie cały mecz i w zasadzie muszę go wyrzucić do kosza. Tak to niestety wygląda, ale okej, to tak gwoli informacyjnej, dlaczego ta powtórka, a nie pierwsza, którą podesłał Zielander. Tak jak widzicie, Zielander idzie dosyć mocny rush, ma bardzo fajną talię, którą ja bardzo lubię, też sobie niedawno taką złożyłem, a mianowicie tutaj są strażnicy grobowca, a także cmentarzyska. To jeszcze można bardzo fajnie skombić z nowym łutem, unikalnym łutem szczęścia dla właśnie nekropolii, czyli tą armią nieumarłych, która wystawia nam stwory za free. No i na razie dosyć ostro w rush idą obaj zawodnicy po trzy stwory na polu bitwy. I proszę, pojawił się już strażnik grobowca. Z tej strony mamy Lisza. Nie wiem, czy nie wypadałoby troszkę oszczędzać tego strażnika z perspektywy tego, że niedługo można już grać cmentarzysko. No ale tu widać, że dosyć mocne jednostki idą na pole bitwy. Pojawił się pan Batman, czyli Władca Śmierci. No i zobaczmy co teraz, czyżby poszedł Gejzer. Jest wylewelowana magia do 3. No w sumie jest jeszcze jeden strażnik grobowca, więc nie trzeba go aż tak oszczędzać. Przydałoby się mieć możliwość czymś wykończyć tego arcylisza, ale chyba będzie zbyt mało ten jeden punkt. Tutaj, o, jest dziwna sprawa, postanowił tutaj zostać Zielander tym gulem. Dziwne dlatego, że jeżeli ten Batman zabije jakieś stworzenie, będzie miał drugi atak, więc w zasadzie nic mu nie daje, że on tutaj postawił tą jednostkę. A nie, tutaj odzyskuje jeden punkt zdrowia, nie będzie atakował podwójnie, ale odzyska drugi punkt zdrowia. Okej, troszkę inaczej. No i mamy pierwsze cmentarzysko. Już działa, tak jak widzicie. Pojawił się lisz. Dosyć fajne łuty szczęścia, tak jak widzicie, to pewnie seria 4-3-3 albo 4-4, 4-4-3 na pewno. Na pewno. Pytanie, co wróci na rękę? O proszę, bardzo ciekawe zagranie. Wrócił też swoją jednostkę Zielanda, tak żeby troszkę zminimalizować ten damage, który przyjął na tą jednostkę. Ten strażnik może być kluczowy w późniejszych etapach gry. Ale tak jak widzicie, mocna bardzo ręka ze strony Matisika. Dwóch pożeraczy, jest pan Batman, jest też Uwiąd, jest drugie cmentarzysko. Troszkę się tutaj wprawdzie teraz przerzedziło jednostek na polu bitwy. O proszę, Lisz też już poszedł do piachu za sprawą pożeracza. Dosyć szybko grają chłopaki, więc ciężko tutaj bezpośrednio komentować wszystko, co się dzieje. Ale tak jak widzicie, o, mamy pierwszą Banshee na ręce. Czyżby niepowstrzymany upiór?
Tak jest, chociaż troszkę szkoda czasami Banshee na tego upiora, ale on jest taki też wkurzający. Wprawdzie nie ma dużo HP, ale nie zawsze wszystkim można go zabić. No i pojawił się jeszcze szkielet księżycowego jedwabiu. To jest bardzo ciekawa karta Legion Serii. Jeżeli mielibyśmy na przykład jakąś jedną Banshee na cmentarzu, to możemy spokojnie wtedy zagrać coś takiego. No i w zasadzie wszystkie te Banshee przenieść sobie na rękę. Mamy wreszcie cmentarzysko, czyli combo ze Strażnikiem Grobowca, żeby dobierał nam karty. I jest też Lisz pierwszy, który będzie tutaj typowym blokerem. Troszkę wyczyścił Matisik planszę, no i jednocześnie bardzo mocno skontrował Zielandera. W bardzo ciężkiej sytuacji w tej chwili Zielander. Tym bardziej, że jednostki są ułożone tutaj w taki rąb, w związku z tym ciężko tutaj byłoby czymś zaskoczyć, jakimś masowym damage'em Matisika. Zdecydował się wystawić kolejnego strażnika grobowca, poszedł pożeracz w pana Batmana. No i zobaczmy, co dalej. Jest Gejzer po stronie Matisika. Czyżby kolejne cmentarzysko? Tutaj ciekawa sprawa, ponieważ nikt z nich nie ma żadnych, ani jeden, ani drugi nie ma żadnych wydarzeń, które umożliwiałoby usunięcie tych jednostek z pola bitwy. Co najwyżej któryś może mieć tutaj słowika tak zwanego, czyli tego Feniksa Księżycowego, który usuwa te karty. No i proszę, dwie karty dobrane. Bardzo fajnie, ponieważ Strażnik Grobowca, także Banshee. Idzie Banshee, tak żeby po prostu troszkę zmniejszyć przewagę przeciwnika. Banshee jest zabita i Legion Serii. Świetnie, świetny ruch ze strony Zielandera. To, o czym wspominałem. Ja też bardzo mocno zastanawiałem się, czy nie dodać sobie właśnie tego Legionu, tylko i wyłącznie dlatego, żeby w ten sposób postępować. No i można powiedzieć, że w tej chwili zdecydowaną przewagę, jeżeli chodzi o liczbę kart, osiągnął Zielander. Pytanie, co zrobi przeciwnik, czyżby zrobił dokładnie to samo? <laughs> Tak, tak jest, zabił Banshee i trzy pozostałe Banshee trafiają na jego rękę. No to zapowiada się dosyć ciekawy mecz. Banshee oczywiście poszła w Strażnika Grobowca, żeby już nie dobierał tych kart, zresztą to była najmocniejsza jednostka w tej chwili na polu bitwy. Most. Też ciekawe zagranie. Banshee wróciła na rękę. Obaj widać bardzo pewnie czują się w grze właśnie serią. Widać to po takich właśnie zagraniach typu właśnie cofnięcie sobie Banshee na rękę, czy też wykorzystanie unikatowych łutów szczęścia, tak żeby zwiększyć swoją przewagę, jeżeli chodzi o liczbę kart. Przydałoby się teraz wydarzenie, które powoduje, że karty są odrzucane, czyli ta kosmiczna równowaga, jeżeli dobrze pamiętam.
No i Zielander troszkę poszedł w push, no ale zostanie chyba teraz troszkę skarcony, tak jest, za pomocą gejzeru. No ale pytanie, czy jemu to tak wiele krzywdy zrobiło, no to jest inna bajka. Tutaj, tak jak widzicie, jest jeszcze ostatni rozkaz serii. Też świetnie można go skombić właśnie z Banshee, ponieważ można wystawić za jego pomocą jednostkę z cmentarza. A jeżeli wystawimy Banshee, to możemy jednocześnie skorzystać z jej umiejętności, więc ona dostaje po pierwsze szybki atak, jest w stanie zaatakować, po drugie wykorzystać swoją umiejkę. No i wydaje mi się, że najwyższy czas, żeby grać mogilnik, ponieważ szkoda tracić tych jednostek z ręki, kiedy równie dobrze można blokować jednostkami z mogilnika. Tu w międzyczasie pojawił się jeszcze iglica duszy, czyli okaleczenie. Też bardzo przydatna karta. Czy ona ginie? Zobaczmy. Tak, ona ulega zniszczeniu w przypadku, kiedy taka jednostka zostanie zniszczona przez bezpośredni atak, czyli nie przez czary, tylko przez bezpośrednie obrażenia. No i pytanie, co teraz zrobi Zielander? Ma tyle kart do dyspozycji, w zasadzie to jest logiczne, że w tej chwili jeszcze się chyba nikt nie przedrze przez obronę przeciwnika. Bardziej jest tutaj teraz taka walka, kto da radę zachować właśnie tą kontrolę nad stołem. No ale o dziwo nie pojawił się mogilnik. Nie wiem, czy to dobre rozwiązanie. Być może byłoby trzeba przeanalizować karty, no aczkolwiek jest tutaj kilkanaście jednostek, które już można by było w ten sposób wystawiać. Byłoby to korzystne, ponieważ nie tracimy swoich jednostek. A tak naprawdę, czy wystawimy jakieś takie stworzenie za 2 czy za 4 przy takiej późnej rundzie, to już w zasadzie nie ma takiego znaczenia. No bardzo mocna ręka i z jednej, i z drugiej strony. Obaj mają ostatni rozkaz serii, więc mogą jeszcze tą Banshee gdzieś tutaj przywrócić. Wielkie łowy, czyli wydarzenia, które będą całkowicie nieprzydatne przy ich ilości kart. Bohaterowie już są wylewelowani, 4, 4, 4. Całkiem fajnie. No i pytanie, co dalej? Tutaj jeszcze mamy Atroposa na ręce. Wprawdzie nie ma go teraz gdzie zagrać, ale jeżeli... Wydaje mi się, że to może być szansa dla Zielandera. Jeżeli dobrze wykorzysta Banshee, a potem jeszcze dwa razy Banshee podniesie, bądź też dwa razy strażników grobowca w momencie, kiedy już nie będzie jak ich łatwo zabijać, czyli na początku dać się troszkę wystrzelać, to może być dobry pomysł. Czyli w zasadzie on może wyjeżdżać tymi jednostkami, ponieważ no tak naprawdę nic za tym nie traci. Ale ja już bym wyjechał chyba tym mogilnikiem, żeby choćby w tym miejscu, gdzie jest to osłabienie i tak dalej, żeby tutaj za pomocą tej iglicy dusz, żeby tutaj nie domalował naszych jednostek, tym bardziej, że tutaj jest no w zasadzie 3 damage'ów w linii. Banshee poszła do piachu. Czy to jest dobre rozwiązanie, powiem wam szczerze, nie wiem.
Ponieważ tak naprawdę, no tak jak widzicie, tu jest wiele możliwości wykorzystywania teraz tej Banshee. Poza tym tutaj też może być gdzieś Atropos wśród tych 32 kart. No aczkolwiek prędzej czy później tak ją będzie trzeba zabić. Ja bym chyba bardziej oponował za tym, żeby zabijać te wampiry, ponieważ one potem są zbyt słabe, żeby je podnieść, a jednocześnie zbyt dobre z tym drenażem, żeby je zostawić i robią tą przewagę. No aczkolwiek na taki ruch zdecydował się Zielander. O proszę, tutaj Matisik bardziej w moim kierunku, w kierunku mojego myślenia poszedł, czyli zabił tego wampira. Mocno osłabione też tutaj te rzędy. Dziwię się, że gra ten uwiąd tak naprawdę, ponieważ wydaje mi się, że bardziej rozsądne jest grać coś na rząd na przykład. Tutaj byłaby fajna sytuacja, żeby to zastosować przy takiej ilości jednostek. Kolejna Banshee, aczkolwiek dziwna sprawa, zdecydował się zagrać Banshee tam, gdzie będzie miał mogilnik. Boi się, że przeciwnik pewnie zdobędzie zbyt dużą przewagę na stole i potem ciężko to będzie gdzieś tam odrobić. Pojawił się ołtarz Aszy, czyli kolejna możliwość wskrzeszenia bądź też zniszczenia jednostki. Tutaj ta możliwość wskrzeszenia jest jeszcze lepsza, ponieważ wskrzeszamy Banshee. No i w zasadzie to jest kolejna możliwość, żeby zyskać przewagę. Ja powiem szczerze, troszkę się dziwię, że cały czas ten mogilnik nie jest na polu bitwy, no bo to już 2 czy 3 czy 4 rundy temu mógł być zagrany, a może chodzi o to, żeby właśnie nie wystawiał jednostek, żeby było miejsce do Banshee, to też dosyć ciekawe rozwiązanie. No i pytanie, jest most na ręce. Co ewentualnie odsyłać? Może tutaj ten rząd sobie Banshee? Może te osłabione jednostki? Tutaj i tak tak naprawdę coś nam tutaj powstanie. No już wiemy, że raczej tutaj nie będzie odesłania. Tutaj też. Tym bardziej, że opłacało się zniszczyć tą iglicę. No odsyłanie tutaj tych rzędów to jest głupota, no bo tutaj byśmy jeszcze przeciwnikowi zrobili dobrze. Co będzie zabijał, którą Banshee? Nawet jeżeli tą, to pewnie po ataku, bo to by było chyba bardziej logiczne. Ostatnia łaska z serii, pojawiła się Banshee, tak jak myślałem. Pytanie, kogo zabija? Tego wampira? Tak jest. Dobry ruch moim zdaniem. No szkoda, że tutaj troszkę słabszy atak z tej strony. Zabił kolejną Banshee. Czyżby Atropos się szykował? Tak jest. Jest Atropos, jest jedna Banshee. A i nie wiem, czy nie za szybko o rundę. Jest Atropos i jest Arcylisz, z tego co widziałem, albo Strażnik Grobowca, jeden z tych dwóch pojawił się. Kolejne zagranie, cofnięcie z Banshee. Dużo punktów ruchu, więc można dużo kombinować. Szkoda tylko, że ta jednostka nie miała możliwości wbić przynajmniej jednego damage'u, bo Niestety nie zabije tej Banshee, chociaż z drugiej strony dobrze, bo nic tu nie wyskoczy nowego, a w następnej turze można coś tu pomyśleć. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o Atroposa. Zdecydowanie mniej kart i troszkę słabsza ręka, jeżeli chodzi o Matisika. I wydaje mi się, że właśnie teraz wychodzi, dlaczego nie był grany ten mogilnik. Właśnie po to, żeby móc swobodnie tymi Banshee operować. Ostatni rozkaz serii już na cmentarzu. No i w zasadzie przerzedziło nam się. Gracze mocno się wystrzelali za pomocą właśnie tych dobieranych w różny sposób Banshee. Jest most, Banshee wróciła na rękę, ale wrócił też wampir, który był troszkę osłabiony. No i Banshee już na polu bitwy. Ciekawy draw znowu, ponieważ kolejny ostatni rozkaz serii. Jedna Banshee na ręce, no już teraz najwyższy czas na cmentarzysko właśnie w drugiej linii. To jest to, czego mi brakowało, żeby tutaj nie tracić tych swoich jednostek. No i w zasadzie dwie możliwości dobrania jeszcze Banshee. Jednocześnie można wystawić Banshee i cofnąć ją za pomocą mostu. Kto wie, czy nawet tutaj w tą linię nie byłoby dobrze ją posłać, wtedy wycofujemy tą jednostkę, zabijamy Banshee przeciwnika, wbijamy tutaj jeszcze jakiś skromny damage, ale troszkę innym torem myślenia poszedł Zielander. Może z tej przyczyny, że nie miał już tutaj dużo punktów ruchu, no i tak nie dałby rady skombić tego, może nie chciał zostawiać tą Banshee na polu bitwy, chociaż w zasadzie dla mnie byłoby to nie najgorsze rozwiązanie, a tutaj chyba już poszedł atak. Albo nie atakował tą jednostką. Jest pożeracz, jest jeszcze jedna Banshee, dwa osłabienia. Te osłabienia w zasadzie nic nie będą bolały Zielandera, ponieważ on ma mosty. Więc gdyby jeszcze coś tutaj się, taki arcylicz przykładowo wyjechał w to miejsce, to byłoby bardzo ciekawie. No i pytanie gdzie? Aj, nie zagrał tego najlepiej dla Zielandera. Ale zobaczmy. Są dwa mosty, ale czy opłaca się wracać te Banshee na rękę? No raczej nie. Tym bardziej, że tylko dwie karty na ręce, więc w zasadzie gdyby teraz pozbył się wszystkich ciężkich stworzeń. O proszę, tak jak myślałem. Pierwszy most. Można zagrać to jeszcze raz. Zabić jedną z Banshee. Idzie wskrzeszenie Banshee, tak jest. Okej, zabił Arcylisza, to ciekawe rozwiązanie. Zabił swoją jednostkę. A, on ją zabił, żeby wystawić tą jednostkę, no tak. A tutaj pewnie poszedł do piachu. Co? Banshee. Banshee bądź też ghoul. Nie wiem tutaj, czy tą jednostką bił damage, czy zabił tego ghoula. Rzadko używam właśnie tego ołtarza Aszy, ponieważ zwykle te 4 punkty przeznaczenia to jest dużo i nie zorientowałem się w pierwszej chwili, ale okej. Zobaczmy, co dalej.
Dziwne, że żaden z nich nie gra żadnych czarów na rząd, to troszkę mnie dziwi. Dwa pożeracze, kolejne dwie jednostki na cmentarzu, to był Wampir i Banshee. No i jest kolejny ostatni rozkaz serii, czyli gdyby chciał, mógłby podnieść jedną Banshee z cmentarza i zabić jeszcze tego rycerza, ale tutaj już chyba poszedł atak, więc w zasadzie to się troszkę mija z celem. Zdecydował się więc osłabić jednostki. Nie wiem, czy nie lepszym rozwiązaniem było nawet osłabić tego wampira, bo on teraz zaatakuje i uleczy się. Zielander troszkę ma przewagę, jeżeli chodzi o karty, w ogóle sam poziom kart, ponieważ ma dwa ostatnie rozkazy serii, czyli w zasadzie dwie Banshee. Tutaj trzecią Banshee na ręce, ma pożeracza, ma do tego jeszcze strażnika grobowca. W tej chwili już coraz mniej kart po stronie przeciwnika, w związku z tym można powoli już, może za rundę, może za dwie wystawiać tego strażnika, może już teraz najwyższy czas, ponieważ będzie on dobierał co rundę dodatkową kartę. Niedużo kart, ponieważ 8 do 23, więc nawet nie wiem, czy to dobrze, że będzie dobierał te karty. Ale wydaje mi się, że teraz będzie możliwość, żeby złamać tą obronę przeciwnika, ponieważ jeżeli teraz wyczyścimy pole bitwy, kolejny powrót za pomocą mostu. Oj proszę, może się okazać, że w następnej rundzie przeciwnik już nie będzie się miał czym przeciwstawić. Pewnie dobierze kartę, on ma 22 karty, znacznie więcej, jest most. Najgorszym rozwiązaniem byłoby wrócić chyba tutaj te jednostki mostem, pewnie Banshee. Tak jest, ponieważ ma on stosunkowo mało kart i nie wiem, czy da radę on wszystko tutaj wykorzystać. Chyba że chce wrócić jeszcze Banshee na rękę za pomocą mostu, oczywiście. I zabić kolejną jednostkę. Pewnie tego rycerza wampirów. Tak jest. Każdy z nich ma tutaj dwa mogilniki. 9 do 6 punktach życia, czyli coraz lepiej to wygląda z perspektywy Zielandera. No i zobaczmy. Nie udało się już tutaj tego upiora posłać do boju. W zasadzie jest ostatni rozkaz, jest most. No i pytanie, co teraz? <laughs> Bawimy się dalej. Kolejne dwie jednostki zaatakowane przez Banshee i to już jest wystarczające, żeby wyczyścić te rzędy. No, powiem szczerze, świetny deck i świetna prezentacja, jak można grać za pomocą Banshee, ostatnich legionów serii, a także mostów, także GG. Ja jestem pod dużym wrażeniem, ponieważ moja seria jest złożona niedawno i na pewno na takim poziomie nie udało mi się jeszcze grać, także świetny mecz. Zachęcam serdecznie do głosowania właśnie na Zielandera, tym bardziej, że tak jak mówię, to nie jest jego topowa powtórka, tylko ta druga, ponieważ pierwsza niestety nie może być wrzucona przez błąd, który uniemożliwia mi nagrania komentarzu do niej. Także dzięki wielkie, trzymajcie się i siemano.